I jeszcze jeden, i jeszcze raz, już za chwilę nie będzie nas. Polska czysta, ją się tak dobrze łyka.
What the fuck is, what the fuck is, yeah, boy!
Nie ma się czym chwalić, lubię się nawalić. Uwielbiam te momenty, kiedy jestem nagięty. Lubię dużo wypić, to nie musi być whisky, ale też nie dykta, tylko polska czysta. On się dobrze łyka i od razu cieplej, robi się weselej, w życiu troszkę śmielej.
Jeszcze jeden, jeszcze raz, już za chwilę nie będzie nas. Polska czysta, ją się tak dobrze łyka. Jeszcze jeden, jeszcze raz, już za chwilę nie będzie nas. Polska czysta, ją się tak dobrze łyka.
Hehe, piję, bo lubię i piję dla zabawy. Każdy to lubi, a wielu ma wprawę. Otumanić się, może będzie lżej. Widzieć lekką mgłę, już nie kumać co i gdzie. Po pijaku świat jest prosty, znowu skrzydła mi wyrosły. Lubię się kiwać i o ściany obijać, łazić chwiejnym krokiem z przymulonym nieco wzrokiem.
I jeszcze jeden, jeszcze raz, bo już za chwilę nie będzie nas.
Nie pić agresywnie, lecz pozytywnie. Uśmiechać się do wszystkich jak idiota w filmie. W czasie picia kontrolować nieco siebie, żeby się nie stoczyć i nie upaść na glebę. Nie być jak worek, co leży w kępie krzaków. Być lekkim betonem i mieć oczy czerwone.
Jeszcze jeden, jeszcze raz, już za chwilę nie będzie nas. Polska czysta, ją się tak dobrze łyka. Jeszcze jeden, jeszcze raz, już za chwilę nie będzie nas. Polska czysta, ją się tak dobrze łyka.
I jeszcze jeden i jeszcze raz, już za chwilę nie będzie nas. Polska czysta, ją się tak dobrze łyka. I jeszcze jeden i jeszcze raz, już za chwilę nie będzie nas. Polska czysta, ją się tak dobrze łyka. Mańka, dawaj buziaka, o Jezu, dawaj, dawaj. Polska czysta, ją się tak dobrze łyka. Dawaj chłopaki, lejem gorzałę, no, dawaj. No lej Franu, czemu nie lejesz, czego się patrzysz, no? Dawaj, dawaj, lej. No co tam tą flaszkę chowasz pod nogą? Dawaj ją tu na stół, no co ty, frajerów tu masz przed sobą, czy co? Lejżesz, no co jest? Jeszcze jeden, jeszcze raz. Już za chwilę nie będzie nas. Polska czysta. Już się tak dobrze łyka.